Hej kochani, tutaj mam ułożenie gniazda kominowe, poszerzanie gniazda kominowe ze względu na to, że ta rodzina nie była aż tak bardzo silna, żebym przy moich warunkach, które ostatnio były z przymrozkami rano, dała im pełny korpus. W tym momencie robię im właśnie ułożenie kominowe. Na dół dałam ramkę pracy, tutaj wyniosłam jedną rameczkę z czerwiem i uzupełniłam je suszem. Kochani, po tygodniu rameczka jest już zaczerwiona, podlana, to znaczy, że matka potrzebowała miejsca, dobrze zrobiłam. Tym uniknęłam nastroju rojowego, bo było na tyle dużo pszczół, że mogłyby wejść w nastrój rojowy, ponieważ występowało nektarowanie, były już trutnie w tej rodzinie i w ulu było ciepło, bogato i ciasno. Więc tutaj to był najlepszy ruch, pomimo że nie dałam całości, dzisiaj uzupełniam do końca, bo już jest na tyle pszczół, że tutaj nic im się nie stanie, ale wszystkie te rameczki, które tu są u góry, było ich 5, zostały przez matkę zaczerwione. Do zobaczyska.